Cierpisz na bolesność barku? Nie wiesz sobie, jak z tym poradzić? Oglądaj ten odcinek.
Tu stacja zdrowie.
Tu Stacja Zdrowie. Witajcie serdecznie. Otóż tu w kolejnym materiale Stacja Zdrowie i terapeuta Przemek. Dzisiaj opowiemy o dość częstym waszym problemie, czyli o problemach z barkiem, czyli temat bolesnego barku. Zapewne wiele osób z Was już niejednokrotnie miało taki stan, że co ruch ręki to ból barku. Przychodzimy z pomocą, pokażę Wam kilka propozycji ćwiczeń, aby móc systematycznie z barkami popracować, aby było nam zdecydowanie lepiej. Moi drodzy, jeżeli chodzi o budowę samego stawu barkowego, jest to dosyć prosta budowa. Składa się przede wszystkim z kilku kości, czyli chociażby z obojczyka, z łopatki i z wchodzącego pomiędzy kości ramiennej, dzięki czemu to wszystko jest następnie wspierane mięśniami, więzadłami i torebką stawową. Natomiast w głównej mierze przy bolesności barku biorą udział dwa mięśnie. Dwa mięśnie, które nazywają się mięśniem nadgrzebieniowym i mięśniem podgrzebieniowym. Otóż odwrócę się do Was troszeczkę plecami. Każdy z Was może sobie zlokalizować ten obszar. Na samym początku zlokalizujmy sobie obszar w ogóle łopatki. Czyli tutaj taka kostna struktura, którą na samym początku wyczujecie. Na samej górze znajduje się mięsień naramienny. I tutaj ten mięsień naramienny będzie nam przechodził tutaj w tej linii i będzie nam kończył się na guzowatości, tak? Ramienia. Mięsień podgrzebieniowy to już jest troszeczkę większa i grubsza masa, więc jak już wyczujecie sobie tą strukturę, taką bardziej wystającą, to tuż pod tą strukturą wynajdziemy mięsień podgrzebieniowy. Mięsień podgrzebieniowy również będzie nam przechodził przez boczną tutaj strefę i będzie wchodził ponownie na guzowatość ramienia. Jeżeli chodzi właśnie o te dwa mięśnie, one będą również istotne przy podnoszeniu właśnie ręki. Wiele osób, które mają chociażby siedzący bądź bardzo fizyczny tryb życia i pracy, są narażeni w, na bolesność, na gromadzenie się wszelkich napięć właśnie w tym obszarze.
Więc e, zaproponuję tutaj kilka ćwiczeń, które według mnie są bardzo dobre i wielu osobom już pomogły. Więc <clears throat> pierwsze ćwiczenie, dobrze jest wynaleźć sobie kawałek ściany i przygotować bolesną rękę, a dokładnie bolesny bark. Więc przyłożę sobie w ten sposób swoją rękę, ustanę w jednej linii ze swoją dłonią i staram się szorować takim ruchem kolistym, nie odrywając się od ściany. I kończę ruch. Jak widzicie, jest to ruch odwrotny do ruchu wskazówek zegara. Natomiast mogę sobie wykonać teraz ruch powrotny.
Mhm.
Mięśnie, które <clears throat> mają za zadanie chociażby podnosić bądź również rotować nasze ramiona, one są zazwyczaj w dość dużym spięciu i są również przemęczone. Radzę, aby wykonywać takie ćwiczenie jak najczęściej, najlepiej albo codziennie, bądź nawet co drugi dzień. Na samym początku, kiedy przykładowo boli nas bark, możemy sobie troszeczkę bardziej odsunąć się od ściany. Wtedy ten ból powinien być nieco mniejszy. Kiedy też mamy chociażby zmniejszony zakres ruchomości i nie wykonamy takiego ruchu, tylko może nawet o taki, to staramy się go wykonywać i starać się go coraz bardziej pogłębiać, tak? Jakby kiedy mamy dość dużą bolesność, to nie idziemy w zaparty i nie ciśniemy z całej siły, ponieważ przy kontuzji, przy przemęczeniu, przy obciążeniu mięśni nie od razu Rzym zbudowali, tak? Więc staramy się nic na siłę. Wszystko idziemy krok po kroku. Kiedy wyko- będziemy wykonywać takie ćwiczenia systematycznie i będziemy bardziej ruszać tymi naszymi mięśniami, okaże się, że po jakimś czasie będziemy mogli bardziej podnosić tą rękę, a bark będzie nas mniej bolał. Następnie kolejną taką opcją jest bliższe podejście do ściany.
Bark lubi współpracować z klatką piersiową, więc dlatego właśnie mówię, że jest to domena osób zazwyczaj siedzących e, za komputerem, ponieważ ta pozycja zazwyczaj jest taka płytka, przygarbiona, mało ruchomości w naszych górnych żebrach. Dlatego też, kiedy będziemy wykonywać sobie to ćwiczenie, doradzam, aby głęboko czerpać oddech, tak? W klatkę piersiową. Czyli anatomicznie nasza łopatka, zarówno jedna jak i druga, przykleja się do naszych tylnych żeber. I również ruchomość naszej łopatki jest uwzględniana właśnie pod kątem e, ruchomości właśnie przednich i tylnych górnych żeber. Dlatego też tak ważnym jest głębiej zacząć oddychać. Możecie sobie sami nawet na sobie przy lustrze sobie sprawdzić, że kiedy napełnicie swoją klatkę, jednocześnie podniosą Wam się barki, tak? Tym samym e, za tym ruchem pójdą łopatki. Dlatego dobrze jest połączyć te dwie siły. Po tym czasie myślę, że bark będzie o wiele zdrowszy. I drugim ćwiczeniem tutaj wspomogę się przy użyciu takiego wałka. Na pewno większość z Was kojarzy już taki kształt i taki kształt nam bardzo też może pomóc w konsekwencji zdrowia naszego barku. Więc e, tutaj mamy zarówno wypustki, które mogą być czasem za mocno bolesne, dlatego też lubię popracować na takim gładkim, na, na takiej gładkiej części wałka. I teraz właśnie tą gładką część wałka sobie właśnie zastosuję w celu porozluźniania kilku mięśni. W tym celu ułożę w ten sposób na podłodze swoją tutaj przestrzeń łopatki ułożę właśnie na wałku i ułożę się delikatnie na boku. Będę teraz starał się troszeczkę podociskać, a rękę natomiast będę chciał troszeczkę jakby oddalić od swojego ciała. I już w pierwszym momencie wyczuwam ból. I ten ból już oznacza problemy chociażby napięciowe, tak? Aby tego się ponownie pozbyć, pragnę ruszać swoją klatką piersiową. Czyli muszę teraz zrobić trzy czynności. Oddalić maksymalnie rękę od tułowia, zaczerpać jak najwięcej powietrza w klatkę piersiową i zacząć wałkować bolesne miejsce, tak?
Jak tutaj zauważacie, nie jest to znowu trudne, nie trzeba się pocić przy ćwiczeniach, a pomóc można sobie bardzo. Kiedy wyczujemy naprawdę taki dość mocno bolesny punkt, warto jest sobie na nim pozostać. Oddychamy głęboko, zarówno przednimi, jak i tylnymi żebrami. I czekam, aż ten ból, punkt bolesny mi się zmniejszy na tyle, że będzie komfortowy. I mogę wałkować tutaj ten sam obszar. Dobrze jest sobie popracować około kilku minut, dwóch, trzech minut pobyć i poszukać takich bolesnych miejsc. Kiedy zrobimy takie ćwiczenie na jedną stronę, dobrym wtedy jest, aby to samo wtedy zrobić na stronie drugiej. Moi mili, mam nadzieję, że te propozycje przypadną Wam do gustu, że będziecie je systematycznie ćwiczyć. Oczywiście, jeżeli chodzi o te ćwiczenia, zawsze też e, idźcie do dobrego fizjoterapeuty bądź do lekarza, jeżeli Was przewlekle boli bark. Warto jest zawsze e, zrobić badania obrazowe. Natomiast te propozycje ćwiczeń na pewno nikomu nie, tak nie zaszkodzą, ale mogą przynieść ogromną ulgę w cierpieniu i w bólu. Więc jeżeli macie pracę siedzącą bądź mocno fizyczną, wykonujcie te oto ćwiczenia. Poza tematem pamiętajcie o kciuku do góry, aby zasubskrybować nasz kanał i oglądajcie nasz, nas przede wszystkim dalej. Kłaniam się, dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!